Jest, jest, jest! Są! Nareszcie są! Update, update, jak kto woli. Champions League 2014-15. Zacznijmy od dzisiaj od gift boxa. Obok mam mega starter pack, który będę otwierał z kolegą, ale jak z kolegą? Kolega ma drugiego, więc będzie pojedyneczek. Kolega ma na imię Piotrek, siedzi koło mnie, ale może się przywitać.
Siemanko.
Dobra, on patrzy teraz, jak się otwiera gift boxa. No. I Lewandowski. Pierwszą limitkę, jaką widzieliśmy już na samym początku, jest Lewandowski. To jest napastnik. Normalnie wygląda tak jak wcześniej, tylko tutaj jest dodane Update Edition, taka nawieszka. Można sobie tam położyć, nie będziemy. O, i Update Edition lista, nie będę pokazywał, bo zaraz za niedługo pewnie będzie w prawie. I Robben, kolejną limitką jest Robben, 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 super, super karta. Jeszcze nie widziałam nikogo, żeby miał. I Gareth Bale, nice, Real Madryt, to jest dobrze. Jak jest Real Madryt? Real Madryt rządzi, pamiętajcie. Kibicujcie zawsze Realowi. Dobra, i też saszetki widzę, że są słabo zrobione. Saszetki z tyłu pokażę wam szybko. Dobra, nie, ostrość nie złapała, ale dobra. Jest tych saszetek 10. I na początku mamy K-Playera, Xabi Alonso. I tu widzę, będzie ktoś tam będzie. No, bazówki będę tak jak normalne na razie przewijał. No, bazówki są fajne, uwaga, uwaga, co to będzie? To będzie runda 16. Tak się to nazywa. No dobra, specjalne kładziemy tutaj. Nie będziemy brali rund tych, bo one są to 2,5 saszetki, ale w sumie to też jest specjalne. Więc damy. Dobra, i jedziemy z drugą. Tym razem będzie Suarez, Hazard, Miller i nie wiem, kto tam był. To jest Szachtaru. Dobra, czyli tu są specjalne, tam jest specjalna, to jest specjalna i uwaga. Mamy Khedira, moja powtóreczka. Hoger, Javi Martinez, Morata, Gibbs. I uwaga, uwaga, i to jest beznadziejna saszetka. Gówniana, można powiedzieć.
O, już szybko, szybko, dobra, już jest. I tutaj mamy pierwszego Rising Star One to Watcha, który jest chyba tylko jeden ten One to Watch jest, jak się nie mylę. Tak, tylko jeden jest taki One to Watch w nowej edycji. I Porto, nice, też jest jeden klub tylko. Więc w sumie to fajnie. I tego Porta będzie pewnie od zawalenia, każdy będzie pewnie miał tego Porta po tryliard, skoro jest jedno, a herby będą tak częste jak ostatnio. Dobra, tutaj będzie podsumka. Wiem, że tutaj mam burdel. I mamy Fansa Ikera Casillasa, nice, subcia karta. I kolejną kartą jest, co to jest? A! Znaczek Adrenalin, fajnie. Ta karta, zobaczmy, muszę sprawdzić, zobaczmy, co ile jest. Jestem ciekawy. Adrenalin jest to 13 saszetek, więc dobrze. Już jest dobrze, ok. I Impact Signing, które wygląda jak normalne z daleka. No, mi się wydawało, że to już nic nie będzie, a tu Impact Signing mi się wyskoczył. No, fajnie, fajnie. Impact. Impact jest co ile, bo czy to jest często, czy rzadko? Musimy wiedzieć. Impact. Często, to 4. Ale Impact nowi zawodnicy, więc fajnie jest mieć takiego nowego zawodnika. Fajne karteczki. Karteczki fajnie zrobione. Woohoo! Berlin! Mamy znaczek Berlinu. Subcio, subcio, fajny. Już jest mega fajny gift boxik. I tu będzie 1,16, tak jak myślałem. Paris Saint-Germain. I Fernando Torres Impact. Więc saszetka jest bardzo fajna. I trzy bazowe, czyli Giroud, Torres i Ramos. I dwóch Torresów w saszetce. Impact i Teammate, czyli bazowa. Karty są naprawdę bardzo fajne. Dużo kart dodali, to mnie bardzo cieszy. Obasi, Marlos, Maxwell, Zufi, Immobile i... O, beznadziejna saszetka. City dzisiejsza chyba, tak, dzisiejsza powtórka już było dzisiaj. City, zostały nam 4 saszetki. I w 3 minuty to zdążymy.
I Luis Suarez! 28% na niego zagłosowało. Czekajcie, zobaczymy, ile na Casillasa. Na Casillasa 25, na Suareza 28. Mam taką kartę fansów, jakie są. Jakie są takie, że są wszystkie i tam piszę o wszystkich, ile mają procent dostały. Mam już, rano sobie otworzyłem dwie saszetki. Już był tam odcinek informacyjny, jak wyglądają, że już są i że wieczorem będą tam odcinki. I uwaga, uwaga, pół. I słabo. 1/16. Tak będziemy na tą kartę mówić, już kolejna powtórka. I Magic Moment! Nice, super, super karta! Ona się świeci ładnie, zobaczmy od tyłu. Tak, od tyłu jest. 4-0 i kto strzelił bramki wtedy? 4-0, 0, 0 dla Barcelony i strzelił tam Messi, strzelił 3 bramki i Suarez jedną. Super karta, czyli to jest z roku 2014, czyli nowa. Nowiutka. I to jest nowiutkie wydarzenie, fajne. Super. Zobaczmy jeszcze to, ile jest, bo musimy zobaczyć, jak jakaś nowa karta jest, to musimy sprawdzić. I to jest 115 saszetek, więc dobrze, dobrze. I dobra, i tutaj będzie na pewno 1/16, dokładnie tak i FC Barcelona. Super karta. Fajnie jest mieć Barcelonkę. Dobra. I Stepanko, Obi Michael, Ragi, Lavezzi. Karty są mega fajne. Bardzo mi się podobają te Magic Momenty. Te Magic Momenty są tu zrobione tak jak... Trochę tak jak te, no, Inventi Venesy. Tak. Nie wiem, jak to ująć, że są tak zrobione, ale... I nasz jedyny Rising Star. Już mamy komplet Rising Starów i One to Watchów. Ale fajnie. <laughs> Piatow, Fuchs, Remi, Carrasso. Ostatnia saszetka. Ostatnia z naszego gift boxa. Zobaczmy, co tu będzie. Jestem taki ciekawy, aż mi nogi odpadają od ziemi. Chociaż kucam. I dobra, i to ma być tam. Okej. I to jest Kevin Campbell. Impact Signing. Super, super karta. Bardzo dobre saszetki są, naprawdę mega dobre. Benatia, Pardon. O, mówiłem Porto, <laughs> moja powtóreczka. I uwaga, uwaga, i to jest Master. Mamy komplet Masterów, One to Watchów i Rising Starów po tej przesyłeczce, więc jest dobrze, jest dobrze. Podsumowanko szybko sobie zróbmy.
Czyli chyba nie zrobimy. Chyba że zrobimy w kolejnym odcinku. Nie, zrobimy szybko. Szybko się to pokłada. Sorki za taki burdel, ale tak się spieszyłem z tym gift boxem, że nie mogłem się powstrzymać. Dobra, i jest. Dobra, i idziemy szybko. Jeden master. Znaczek. To są dwa znaczki, teraz będziecie widzieć drugi. Rising Star, Fans, Impact, Magic Moment Barcelony. Mega karta, świetna karta. Git, Barcelona 1/16. Manchester City 1/16. Fans, Casillas. Finał w Berlinie. Impact 1/16. Znaczek. Adrenalin. Co to mieliśmy dwa adrenalin? Adrenalin. Robben. 1/16. Impact. Dobra, ja muszę kończyć, bo mi się kończy czas. No dobra, to pa, cześć, pa.